Cześć, mam na imię Szymon, jestem studentem z Wydziału Nauk Geograficznych i Geologicznych na Uniwersytecie imienia Adama Mickiewicza w Poznaniu i uczę się na kierunku zarządzanie środowiskiem. Dobra, ale koniec o mnie, bo w tym filmiku chciałem wam trochę poopowiadać o dronach. Zaczynamy. Jeżeli ktoś z was widział kiedyś drona, to najczęściej kojarzy wam on się z małym helikopterkiem, którym można latać za pomocą pilota. No i po części macie rację, ale w rzeczywistości jest to bezzałogowy statek powietrzny, który nie może zabierać ze sobą załogi, czyli nas ludzi, ale może latać za pomocą kontrolera, którym sterujemy z ziemi. Swoją drogą jest on bardzo podobny do tych kontrolerów, których używamy w naszych ulubionych grach. Skoro dowiedzieliście się już, czym są drony, fajnie by było poznać ich historię. Pierwszy dron powstał ponad sto lat temu i został wynaleziony przez Nikola Teslę. W rzeczywistości, żeby było ciekawie, ten dron wcale nie latał, a był to statek pływający po wodzie, obsługiwany za pomocą pilota, podobnie tak jak dzisiejsze drony. W tamtych czasach dla ludzi był to taki szok, że myśleli oni, że Nikola Tesla jest czarodziejem i że obsługuje swoje urządzenie za pomocą siły umysłu. Jednak od tamtego czasu minęło wiele lat i jeszcze więcej ludzi pracowało nad tymi urządzeniami. Dzięki temu możemy je oglądać tak, jak one wyglądają na półkach sklepowych. Ale skoro mowa o wyglądzie drona, to dlaczego on tak właściwie lata i jak jest zbudowany? Tego dowiecie się na filmiku. Jedni odpowiedzą, że drony latają, bo mają śmigła. I mają rację, ale te śmigła muszą się obracać. A jest to możliwe dzięki silniczkom zasilanym przez akumulator. Czyli już mamy trzy różne odpowiedzi, a to nie wszystko. Te silniki i śmigła muszą wiedzieć, jak szybko muszą się kręcić, aby móc przepchnąć powietrze i dzięki temu unieść się do góry. A jak jedno śmigło będzie miało za dużą prędkość, to cały dron się przewróci. Za to wszystko odpowiedzialny jest procesor, który jest odpowiednikiem mózgu dla drona, który schowany jest w obudowie. Procesor nie poradzi sobie jednak ze wszystkim. Tutaj z pomocą przychodzą mu czujniki. Czujnik pochylenia informuje procesor o tym, jak szybko muszą kręcić się śmigła, żeby utrzymać drona w poziomie. Czyli o tak.
Uwaga, teraz trudne słowo. Akcelerometr. Dzięki niemu dron wie, z jaką szybkością przyspieszyć w danym kierunku. Kolejnym czujnikiem jest magnetometr, który pokazuje dronowi, gdzie jest północ. G P S to takie urządzenie, które informuje drona o tym, gdzie znajduje się na calusieńkiej ziemi. I ostatnim z czujników jest barometr, który dzięki różnicy ciśnienia atmosferycznego potrafi określić wysokość, na jakiej znajduje się dron. No dobrze, ale skąd tak właściwie dron będzie wiedział, czy ma lecieć do góry, w dół, w prawo czy w lewo? Krzyczymy do drona, żeby zmienił swój kierunek lotu? No oczywiście, że nie. Jest to możliwe dzięki kontrolerowi, o którym wspominałem Wam wcześniej, za pomocą którego przekazujemy dronowi, jak ma lecieć. Wiecie już, czym są drony. Znacie ich historię. Wiecie, jak są zbudowane i dlaczego latają. Pozostaje zadać jedno pytanie. Po co nam tak właściwie drony? Nie myli się ten, kto uważa, że drony są bardzo, ale to bardzo pomocne dla człowieka. I to właśnie dzięki nim i przymocowanym do nich urządzeniom możliwe jest ich wykorzystanie w wielu zawodach. Teraz wymienię parę z tych zawodów. Wojsko i policja w patrolowaniu terenu oraz poszukiwaniu przestępców, straż pożarna w poszukiwaniu ludzi, którzy utknęli w płonących budynkach, ratownictwo medyczne w przewożeniu krwi i organów oraz w nagrywaniu filmów oraz wydarzeń sportowych. I co ciekawe, drony doczekały się swojej dyscypliny sportowej, którą są wyścigi dronów. Skoro dowiedzieliście się już, gdzie używa się dronów, zachęcam Was do wzięcia udziału w konkursie, w którym jedyne co trzeba zrobić, to wykonać rysunek Waszego pomysłu na to, w czym mógłby nam pomóc dron. Robicie skan lub zdjęcie Waszego rysunku i wysyłacie je na podanego na ekranie maila. Oczywiście może Wam w tym pomóc osoba dorosła. Do wygrania jest pięć koszulek z Poznańskiego Festiwalu Nauki i Sztuki, takie jak mam na sobie. I wygrywa pięć najszybszych odpowiedzi. Powodzenia! Pewnie część z Was zastanawiała się kiedyś, czy może latać dronami w celach rekreacyjnych, czyli dla zabawy. Odpowiedź brzmi oczywiście, że tak, pod warunkiem, że będziecie przestrzegać pewnych zasad. Są to: lataj jedynie w obecności osoby dorosłej, najlepiej takiej, która ma doświadczenie w lataniu dronem.
Nie lataj nad miastami ani innymi budynkami. Nie lataj nad ludźmi i zwierzętami, drogami oraz w pobliżu lotnisk. Lataj jedynie na otwartych przestrzeniach, takich jak na przykład łąki lub inne polany. Miej drona cały czas na oku. Pamiętaj, latanie dronem to nie tylko wspaniała zabawa, ale też bardzo duża odpowiedzialność. A teraz chciałbym Was zaprosić na obejrzenie krótkiego filmiku wykonanego za pomocą drona. Skoro wiecie już, co trzeba, a czego nie wolno robić, nie pozostaje mi nic innego, jak zachęcić Was do użytkowania dronów. Oczywiście jedynie pod nadzorem osoby dorosłej oraz przestrzegając zasady, które wcześniej wymieniłem. Mam również nadzieję, że będziecie mieli okazję polatać dronami w ramach zajęć w szkole lub zajęć na studiach, tak jak ja miałem okazję. To naprawdę wspaniała zabawa.